Na polu elekcyjnym wybierano władców poprzez krzyczenie ich nazwisk, na przykład Walezy lub Batory. Warto dodać również, że na pole elekcyjne nie można było wnosić broni, co jest przedstawione takim jakby symbolem, tam mieczem położonym. I koleżanki mogą przedstawić tutaj, w jaki sposób wybierano.
Batory! Radziwiłł! No i mniej więcej to tak wszystko wygląda.
No, tutaj są różne rzeczy na temat Powstania Wielkopolskiego. Są zabytkowe czapki, rogatywki, maski gazowe.
Tak, po moim pradziadku.
To jest mapnik, w którym ludzie przetrzymywali mapy, kiedy musieli gdzieś iść na front. W takich menażkach trzymali swoje picie, różne rzeczy. I tutaj jest bunkier, w którym znajduje się szpital, ponieważ w bunkrach ludzie kiedyś się chowali, mieli tam swoje szpitale, kuchnie, domy, czasami nawet kilka tygodni, miesięcy. W szpitalu jest Natalia Jęczmenka, która opowie o.
Dzień dobry. Tutaj przedstawiamy szpital Legiony Polskie, które powstały w 1914 do 1918 roku. Mamy tutaj pokazane wszystkie metody leczenia, jakie występowały w czasie okresie I wojny światowej. Odpowiadamy na wszystkie pytania związane z tym okresem.
Tutaj są oryginalne skrzynie na amunicję. Tutaj pani, <laughs> tutaj jest wskazówka, może pani otworzyć. Nie wiem, co tutaj jest właściwie, <laughs> ale myślę, że nic strasznego nie będzie. Tutaj to chyba jest właśnie maska gazowa i są przede wszystkim, na początku były efekty dźwiękowe, ale teraz są wszystkie sposoby walki i broń chemiczna, okręty samobójcze.
Teoria heliocentryczna została stworzona przez Mikołaja Kopernika. Poprzedza ją teoria geocentryczna, która polega na założeniu, że wszystkie planety i Słońce krąży wokół Ziemi. Kopernik ustanowił teorię heliocentryczną, w której to wszystkie planety krążą wokół Słońca. Ta teoria została odrzucona przez Kościół przez wiele lat, aż w końcu dopiero w 1757 papież Benedykt XIV uznał ją za teorię naukową.
Idąc tą ulicą, krzyczeli do rodaków, żeby poszli do broni i walczyli razem z nimi. Tak bogate mieszczaństwo nie chciało tracić swoich dobytków i stwierdziło, że nie będą walczyć i zamknęli swoje okna w ramach ignorancji przed powstańcami. Proszę dalej. Wiele osób uważa, że Emilia Plater była najważniejszą taką kobietą, czy taką uosobieniem romantyzmu właśnie w tym powstaniu, ale tak naprawdę ważniejsza była tutaj przedstawiona ogólnie Antonina Tomaszewska. Ona była dumna i walczyła jak równy z równym, a Emilia Plater była taka bardziej pompowaną bohaterką, jak tak się kolokwialnie wyrażę, gdyż była bardzo chuda i w sumie nie chciała walczyć, wiele chorowała i była trzymana przez generałów tylko po to, żeby podbudować morale innych żołnierzy.
Powstanie styczniowe miało miejsce z 22 na 23 stycznia 1863 roku i to, co różniło go od powstania listopadowego, gdzie po prostu była wojna, walki, to tutaj mieliśmy powstanie o charakterze właśnie partyzanckiej.
Jak się skończyło to powstanie niestety klęską dla Polaków fizycznie i przyczyniło się do tego między innymi kłótnie między stronnictwami politycznymi białych i czerwonych, również brak dyktatorów, brak pomocy z innych państw, jak zachodnich.
Nazywam się Józef Piłsudski. Jestem pierwszym marszałkiem Polski. W latach 1918 do 1923 byłem naczelnym wodzem Wojska Polskiego.
Ja jestem adiutantem pana marszałka.
Na początek zapoznania się z mapką. Tutaj mamy pokazaną drugą Rzeczpospolitą i jej tereny. Tutaj mamy pokazane polskie państwo podziemne. Powstało ono podczas II wojny światowej w okresie okupacji niemieckiej. Jest to działalność konspiracyjna, w której utworzono na nowo polski rząd. W tym okresie, w tym właśnie przedsięwzięciu, działała również trójka słynnych wybitnych matematyków polskich. Różycki, Rejewski oraz Zygalski. Jest to trójka słynnych kryptologów, którym się udało odkodować kod Enigmy, więc jesteśmy z tego bardzo powodu zadowoleni. Tutaj następnie mamy pokazaną walkę o życie podczas II wojny światowej. Były to różne powstania, walki i wojny, które się końcowo zakończyły powstaniem warszawskim. Następstwem tego było odzyskanie przez Polskę niepodległości, która trwa do dziś. Bardzo dziękuję za wysłuchanie kilku informacji o naszym kraju.